Witam serdecznie, z tej strony Karrel, to jest odcinek Legend Wojny Smoków. Zapraszam do obejrzenia i teraz powinno wskoczyć intro, ale jak wiecie, nie korzystam z intra, bo stwierdziłem, że to jest tandetne, tak, bardzo tandetne i tak naprawdę nie jestem w stanie zrobić świetnego intro sam, a nie mam zamiaru płacić za to grubych pienięży, czy pieniężorków. Tak. W pierwszej kolejności zrobimy sobie coś takiego świetnego, to znaczy osiodła i wierzcha, czyli wskoczymy naszego Edgarga i pobiegamy sobie troszku, jak to mój kolega mówi, troszku, bo mamy nową misję, Mentorius Psotnik. Misja jest organizowana z obchodów Święta Mentorów i jak dobrze liczę, możemy ją jeszcze wykonać w 5 dni. O, widzicie, tu już właśnie Snow Kids wykonał, dostał taką oto nagrodę. No, szkoda, że troszkę się sprzedał nagrodą, ale możemy zacząć. Nie martw się, gospodyni, zajmie się tym. Natychmiast wracamy do mędrca. Znajdź wojowniku, zajdź. Jakie są? Złóż do mędrca Flawiusza. I tu mamy właśnie nagrodę właśnie pokazaną. W kotek mentorek to chyba jest przedmiot. No przede wszystkim prosty zwój treningu to jest fajne, bo zaoszczędzamy 50G na upgrade'zie pupila. No to jest, no nie powiem majątek, no bez przesady, ale to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo milutkie. Dobra, no to więc idziemy do mędrca Flawiusza, czyli do, jak to się mówi, tak, do starca. I on tu nam coś prowadzi, mędrca. Oszołomiony straży stoi na środku pokoju, patrząc na rozrzucone wokół skrawki papieru i mruczy coś do siebie. Och, co to jest, jakże tak, co teraz robić, jak to wszystko odzyskać? Witam cię, najmądrzejszy, co się stało, dlaczego tu masz taki rozgardiaż? Witam cię, wojowniku, tak, to mój psotnik się postarał, nie upilnowałem wierci pięty, koteczka mi podarowała, cudowne zwierzę, ale a nadto figlarny. Gdy byłem pogrążony w czytaniu, wlazł na stół, podarł mi wszystkie notatki do nowego traktatu. Nie mam pojęcia, jak je teraz odzyskać jeszcze i ten rozbójnik sam gdzieś poszedł, och, po prostu nieszczęście. Najmądrzejszy, możesz na mnie liczyć, co trzeba zrobić. No bo widzisz, wojowniku, wiele czasu zaczęło mi wyszukiwanie tych informacji. Musiałem odwiedzić różnych mieszkańców kontynentu, zbierałem wiadomości jak koralik do naszyjnika. To jest chyba nawiązanie do styczniowego, gdzie zbieramy koraliki do naszyjnika. <laughs> Hehe, wiecie o co chodzi, też event sezonowy. Dobra, nie? Na szczęście mam zwyczaj szybkiego robienia notatek podczas rozmowy, a następnie natychmiastowego ich przepisywania. Tak też robiłem i tym razem, a wszystkie blotnice zostały u tych, których odwiedziłem. Jeśli udałoby ci się odzyskać choć część tych zapisków, będę ci doskonale wdzięczny. Czyli poszukujemy takich oto brudnopisów mędrca.
Próbuję, najmądrzejszy. Kogo z mieszkańców należy zapytać? Dziękuję ci, wojowniku, wyświadczysz mi wielką przysługę, a twoja pomoc nie pozostanie bez nagrody. Zacznij proszę od naszego znakomitego karcianego gracza, który na pewno teraz siedzi ze swoim stołem w oberży. Tak więc biegniemy sobie do pokerka, czyli naszego kanciarza, kartownika, czy jak go tam nazwać. Mam nadzieję, że nagrywam w ogóle. Nagrywam, jest świetnie. Czuję, że to będzie materiał na pół godziny. Dobra, z tego co wiem, musimy zdobyć 12 brudnopisów, więc będzie troszkę biegania. I trzeba będzie odpowiadać na pytania. No tak więc za każde chyba dostajemy jakieś nagrody, więc całkiem może być spoko, zaraz zobaczymy. Tak przeglądam oczywiście wszystko, jeśli byście chcieli opis konkretny przejścia misji. Mamy, jak to się mówi, na mentorach. Postaram się z tego nie korzystać, z takiej racji, że wydaje mi się, że moja wiedza na temat Wordiali przede wszystkim, jeśli chodzi o magmarski świat, nie jest najwyższa, ale wiem co nieco, więc myślę, że nie będę potrzebował pomocy. Natomiast jak się będę zastanawiał, to nie ukrywam, że skorzystam z tej solucji. Więc bardzo dziękuję za osoby prowadzące stronę mentorów. Mentorzy.info dokładnie. No i co? Jak spojrzycie, szykuję się do otwarcia 100 runek gnomów. Właściwie brakuje mi 10 do skupienia jeszcze. Czekam tak, aż ktoś sprzeda mi 10 sztuk Argo. To będę się bardzo cieszył. I tu jeszcze 69. <laughs> Ale śmieszne. 69. Brakuje mi, żeby mieć 100 jazzu. Wiem, że to bez sensu, że będę otwierał 100 Argo i 100 jazzów, ale wiecie, to jest content na dwa odcinki w takim wypadku, więc no sorry. <laughs> No i dobra. Żarty i śmiech to zdrowie. Co tam masz? A, tu trzeba za ten żarty zrobić. Dobra, zobacz notatki Schulera.
Witam, wojowniku, co cię tu sprowadza? Zagrajmy paterkę, hehe, czy chciałbyś się ze mną zmierzyć grę w Tremino?
Dziękuję, nie tym razem. Mam ważną sprawę na głowie. U zacnego mędrca stało się nieszczęście. Jego pupil tak zabawnił się rękopisami, że część ważnych zapisek przepadła. Pomaga mi odzyskać. I już mi się nie chce modulować głosu, żeby ewentualnie to tam... O, te brudnopisy, nie masz sprawy, pytaj, kurczę, no. W wyniku, jak nazywa się ta starożytna gra karciana tyle kabriolet? Na pewno. Kontynent to przede wszystkim kongler, to tu jestem świetny, przekonany. No i świstek papieru, świetnie. Brudnopis. Mędrca, tajemniczy plecak, pazur kościanego smoka. To chyba mogę się zmienić w tego. A pokażcie ten plecak, gdzie to jest ten plecak? O, możemy otworzyć, ale otworzymy na końcu, mi się wydaje, co? Taki będzie propsik. I efekty, tak. Można się zmienić. I to jednego starczy na 3 użycia? Nice. To świetna sprawa. Dobra. Gdzie mam teraz iść?
Nadzorca Pet teraz. No to też jest w oberży. Tu wyścigi świerszczy nie. Zdobądź brudnopis od nadzorcy. Prawi sobie kotka, coś tam, pciółka, papiery. Ho, ho, dobrze, pytaj. Powiedz wojowniku, jakiego przedmiotu używam, żeby wydawać komendy Tararikonowi w walce? Klakson, gwizdek, chorągiewka. No gwizdek, chodzi o gwizdek, bo gwizdek możemy kupić albo gdzieś skądś zdobyć. Dobra, teraz biegniemy do Pimena. Coś dostaliśmy od niego. Ślad nieznanego zwierzęcia. To możemy podnieść sobie świetnie, bo to jest 6 godzin zbierania na wyższych poziomach, w sensie w wyższym poziomie wydobywczym surowców, czyli w moim przypadku to mógłbym zebrać nie zioła trwiawiaste, ale żar kwiat, który bardzo, ale to bardzo przyda mi się na 7. levelu, gdy będę próbował robić te, no. Jak to się nazywa? Wyleciało mi z głowy. Gdy będę robił bo tu reputację bogów, tak, i smoków. Sorry. Dawno nie nagrywałem i tak powiem wam szczerze, ciężko, ciężko wrócić do nagrywania. Zwłaszcza, że teraz nie mam czasu, naprawdę nie mam czasu. Tak jak na przykład miałem zawsze, znaczy zawsze tam zdarzało mi się w tygodniu, że miałem kilka godzin, znaczy kilka godzin, chwilę chociaż dla siebie, tak teraz nie mam. Dobra, trzeba się skupić teraz, bo mamy trzecie pytanie. Taka dolegliwość na kciuku. Szczerze, nic mi nie jest, szara nade mną czuwa. A jak to odzyskać? To dawaj. O fuck. Ja strzelam wirus, ale powiem wam szczerze, że nie wiem. A? Dobrze. <laughs> Tak, udało się. <laughs> Dobrze, śmieszne. A ta ręka gwiazdy to daje prędkość? Nie, odporność, ale to jest spoko opcja. Fajnie, zwłaszcza, że to nie przepada. Dobra, to gdzie mamy teraz iść? Czarownica Brugilda, o Jezu, to będzie bieganie troszkę teraz. Ale dobra, jesteśmy na dobrej drodze, bo Brugilda jest właśnie tam, w tamtym kierunku. Tu cały czas mam deski, muszę zanieść. Ostatnio miałem deski i je wrzuciłem do klanowej. A już nie wyciągnę. Trochę, trochę głupio. Co możemy porobić tak w międzyczasie? No, mógłbym porozmawiać z wami, że tej sytuacji właśnie hashtag zostań w domu, bo to jest takie zdmuchywane. Ale nie będę tego mówił, bo niestety sam muszę wychodzić z domu, bo muszę iść do pracy. No, plus taki, że nie przestałem poruszać się komunikacją wiejską, miejską, bym to tak nazwał, więc chodzę z kapcia, no, na pieszo.
No tam 4 z hakiem kilometra do pracy, więc luzik, później wracam sobie. Więc też jest luzik, bo niestety tak to jest, że przez złośliwość rzeczy martwy i samochody psują się w najbardziej odpowiednim momencie do tego, by się nie psuć, a one się wtedy psują, więc no, dupa, tak tylko by gadać. No nic, no tak więc sobie dreptam i wtedy mam czas na przemyślenia, ale nie na nagrywanie, bo wtedy niestety ucieka mi 2 godziny, które wtedy normalnie byłbym w stanie na siebie poświęcić. Tak więc musimy biec. Biegu, biegu, biegu. Szkoda, że nie kupiłem sobie żadnej elki prędkości. Dajcie mnie elkę prędkości. Tutaj statek powinniśmy teraz dostać i tak szybko biegać. O, dobra, możemy krówkę zjeść, może dostaniemy coś na prędkość. Sympatyczna. O Jezu, jestem urokliwy. Zostałem urokliwym. Nice. No i co mogę powiedzieć? Biegniemy sobie dalej. Nietoperzy i wieś metro. Będziemy mieli Brunhilde. Będziemy mogli zadać jej pytanie. No. Tu, tu, tu. Czekam na Brunhildę. Tu, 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 tu. Zobaczmy, co wampirka. A, nic nie chcesz, wampirku. To dobrze. Gorzej jakby coś chciał. Nieprzyjemne sąsiedztwo od 7 levela. Brzmi jak zacna misja. Do wykonania oczywiście. Była jakaś ustawka duża na legendach, ale się przegapiłem ją. Można było nago się bić. Tuc. Wieś metro. Już bym przekiwał. I dobra, brudnopisy. Tu, daj, kotka sprawitna rozprawiał. No to pytaj. Pytaj na mądrzejsze. Czekaj, grzybów, ślisków, ślisków, ślizinek. Nie, opisałem, że dwójka, ale nie wiem, czy dobrze. Miałem wrażenie, że ślisków, ślizików, ślisków. Bez dwoi. Kurczę, są tak podobne, tak? Sków, no. O, udało się, dobra. Pieczara siewcy zła w gęstwinie ciemności. Ja wiem, jak się tam dostać bardzo szybko. A nie, czekaj, to tu będę miał też po drodze w sumie. No, jedna lokacja, to bym się teleportował, ale byłoby gałgaństwo. Zapomniałem, że mogłem tak przeskoczyć. No, trochę przypał. No dobra, pobiegniemy sobie w takim wypadku do ten... Do kogo tam miałem zapytać? Teraz? Czego? Rycerza, czy co?
Do pieczary. To tam chyba będę mógł tylko pogadać z tą niewolnicą. Prosty trening Cedradorka, ale to trochę głupota, bo przecież go można złotymi tymi. Kogo bym tutaj sobie upgrade'ował? Yeti, Gorgulkę, Golema, Falistego Gryfa. Nice. Dobra, wieś Swikut. Chodzę po nazwach lokacji, więc mam nadzieję, że będziemy mieli opcję wyboru językową tutaj z całego menu i wszystkiego, jak nas złączą z angielskim serwerem. Nie wiem wtedy, czy będę grał, ale trudno. Ostatnio w Black Desert trochę grałem. Nagrałem sobie tam walki z tymi bossami, takimi mini bossami. Tylko no niestety zacząłem chyba od drugiego, od trzeciego. No i nie wiem, zobaczymy. Może jakąś taką seryjkę puścimy, że będę tam puszczał sobie muzyczkę i oni się będą tłuc w czasie, więc tu. Dobra, tu dostaliśmy maskę złowieszczego smoka, to co nadaje, nie, inicjatywy. Ten statek dawał prędkość, nie? No, bo nie pamiętam, bo coś było takiego. No. Ale tu widzę, że tak na przykład jak zerkam, no przepraszam, na to podpowiedzi z Brunhildą, tak? To na przykład jakbyśmy źle odpowiedzieli, to musimy przynosić jakieś rzeczy. Więc fajna sprawa. No bo wbrew pozorom, jak jeśli źle odpowiemy, a też ja wiedziałem, że ślisków, ale shizików. Właśnie dlatego szyków. Tak mnie trochę zrobiło, że trochę. Bym musiał się zapytać, 10 zygredów wojowników musiałbym pokonać, 100 dziwnych szkieł, 15 rtęci i dalej nie zjeżdżam, żeby sobie nie zaspoilować pytania. Dom Aveliusa, ty masz bryzgomot w prezencie. O, nice. Obrączka, róg, czaszka. Ciężko. To chyba jest ten z tym duchem, ale nie chcę mi się tego robić. Wystarczy mi tyle, żeby zdobyć ulepszenie kodraga naszego serdecznego tutaj, tu uciekło mi. O właśnie. Więc po co mi więcej? Tu.
O nie, jeszcze muszę przeczekać tutaj w lokacji. Coś fajnego jest? Nie, ale tu wiem, że są fajne rzeczy, rosną. Często. Się Gambir pojawia, z tego co pamiętam. Ale nie ten, tylko taki chyba zwykły. A może się mylę? Te kwiaty są na pewno do zbierania, ale te ldziwe zniechęcają mnie do zbierania tutaj. Już wolę tam, gdzie te górkulki są, bo przynajmniej jestem w stanie przeżyć, jeśli mnie taka napadnie. Chociaż teraz etkiem jeszcze jestem pewniejszy siebie, ale no nie ukrywam, że bardzo przydaje się. Dobra, patrzę, czy mam karmę w razie co. Mam karmę. W sumie jak robimy taką misję dla pupila, to powinniśmy napisy od niewolnicy. Przyszedłem, prośbę, męsą mi żeton. Notatki robi z przyjemnością Yumino. Nieważne, w sumie sami najemnicy obiecali mi swoją pan, tylko nazwa ich klanu mi zupełnie wyleciała z głowy. Skradający się nocą. Tak, na pewno oni. Czołgający się. <laughs> Nice. Opłat zwiadowcy to jest też bardzo przydatne, bo to 30 zręczności, 30 koncentracji. O. Dobra, zobaczmy, gdzie możemy teraz lecieć. Czy Uczony Avelius, czyli musimy się cofnąć po prostu. Dobra. Dobrze wiedzieć. Ty, jak ucieknie ta niewolnica, to co? To skąd oni będą mieli tą niewolnicę, jeśli ona chce uciec? Trzeba powiedzieć wszystko tam. Nie uciekła. Tego względu od niej się odbiera jakiegoś blesa. Nie jestem siewcą, więc mam prawo nie wiedzieć. Ale wyobraźcie sobie takie świętokradztwo, nie? Tak na takim etku biega, ten wraca czystości i wpierdziela się w środek pieczary siewców i surprise, motherfucker. I tak nie mam monetyzacji, więc mogę sobie przekląć. Nie muszę być family friendly, wiecie, if you know what I mean. No. Nie, ale tak zawsze na każdym filmiku stawiam, że jest powyżej 18+. Napis uczonego. O, nic bądź tu, co to za zadanie? Drobiazg. Jeden znakomity mechanik przysłał mi zagadkę. Oczywiście od razu odpowiedziałem, natychmiast rozwiązałem, może cię tego Inkarium to serce ldziwa, nerka. Ja myślałem, że serce ldziwa. I tak chyba wybierzemy, nie? A zobaczmy, co byśmy musieli. 10 wielkich naporów wampira, jakbyśmy źle odpowiedzieli niewolnicy. A Avelius serce ldziwa. Co musimy? 3 pęcherzykowe te metale. To by było smutne. Nie chciałbym oddawać. No i kuźwa, zapominam spojrzeć, do kogo mam iść teraz. Leśnik Hochern. No to fajnie, bo po drodze. Kan nieśmiertelności. Ogólnie tam do zaroślach to tłukę sobie te mopki. Tak ostatnio, wczoraj chyba 11 oczek. O, znaczki przyjaźni. To możemy sobie użyć.
To mi się przyda, bo to możemy użyć od razu, to od razu mówię. Powiem szczerze, że to się troszkę przedłuża odcineczek. Ja bym z chęcią przerwał i zrobił drugi cykl. Co wy na to? Tak? No to tak zrobimy. Mam połowę, więc drugą połowę zrobimy w następnym odcinku, który wyjdzie tego samego dnia, który wrzucę ten. Tak więc dzięki serdecznie za uwagę i do usłyszenia.